WhiteMan Venom Transparency. Idę dzisiaj wieczorny dozór. Zobaczymy, co mi będą mówić policjanty. Na pewno mają mnie dosyć. Bo się pytam, jak się nazywają. Witam pana.
Proszę poczekać.
Czekam. W takim razie czekam. Pana, czy pan się przedstawi?
Tak, słucham.
Z kim rozmawiam?
A ja z kim rozmawiam?
Panie Arkadiuszu, co tam dobrego u pana?
Słucham pana.
Czemu pan mnie napadł 17 lipca ubiegłego roku?
Nie wiem, o co panu chodzi, tylko po to pan przyszedł?
Nie, no wyrzucił mnie pan. Nie, nie, żeby się pan przedstawił, przyszedłem.
No ale to nie jest, proszę pana.
To nie tylko po to, pan wie po co, czemu pan debila ze mnie robi.
Ja z pana robię debila?
Tak, no przecież pan mnie zna i wie pan, po co przyszedłem.
To nie bezskuteczne są pana takie. Słucham pana, po co pan przyszedł?
Przecież pan wie po co.
Nie wiem, proszę pana, pan przychodzi tutaj za każdym razem w różnych kwestiach.
Za każdym razem przychodzę po to samo, panie Arkadiuszu.
Ja panu nie przerywam, jak pan mówi.
A proszę.
Przychodzi pan do rzecznika prasowego, do zespołu do spraw wykroczeń. Przychodzi pan, proszę pana, złożyć zawiadomienia. Nie wiem, po co pan tym razem przyszedł. Słucham pana.
No ale czemu pan, kiedy byłem u rzecznika prasowego, niech pan powie. Kiedy byłem?
Słucham pana.
Rzecznik prasowy się mnie boi.
Słucham pana.
A niech pan mi powie, czy pan mnie rozpoznaje?
Proszę pana, ja mam z kim rozmawiać. Jak pan przyszedł sobie porozmawiać, to nie ze mną. Coś jeszcze?
No dlaczego pan taki nieuprzejmy? Ja do pana uprzejmie mówię.
Proszę pana, pracuję. A nie mam obowiązku z panem rozmawiać, bo pan chce sobie porozmawiać.
Pan, proszę pana, nie pracuje, tylko pan służy jak już.
Znaleźć kolegę, żeby mieć z kimś rozmawiać.
Myślałem, że pan jest moim kolegą.
No niestety nie.
Nie, nie jest pan moim...
Dobranoc, jeśli pan nic nie chce, to żegnam, do widzenia.
Nie, zaraz chwileczkę. Niech pan... Arkadiuszu. Arkadiuszu. Arkadiuszu, ja nie będę się krzyczał, bo już jest noc prawie, nie? Arkadiuszu.
Coś pan konkretnego chce, bo ja nie będę z panem rozmawiał, bo nie czuję takiej potrzeby.
Tak, no ale to pan... Ale pan zna mnie, pan wie, po co przyszedłem. Halo?
No czekam, aż się pan określi.
No przecież pan wie, pan mnie zna bardzo dobrze. Przecież pan wie, po co przyszedłem i pan mnie zna, wie pan, jak się nazywam, ja też wiem, jak pan się nazywa. To nie może się pan, czy się pan przedstawi?
No ja cały czas czekam, aż coś pan powie konkretnego, bo ja nie wiem.
No to jest konkretne pytanie, czy się pan przedstawi?
Proszę pana, ale ja nie muszę panu... Tak, ja panu cały czas mówię, przedstawię się. Pytał się pan, czy się przedstawię. Powiedziałem, że się przedstawię.
No to poproszę.
Ale co proszę?
Poproszę się przedstawić.
Ale w jakim celu?
No żebym wiedział.
Proszę pana, ja mam obowiązek przedstawić się komuś, jeżeli wykonuję z kimś czynności służbowe. Słucham.
Ale...
Pan chce, żeby z panem wykonywać jakieś czynności służbowe?
Tak, również też.
Jakie?
Tak, czy pan wie jakie? Bo pan mnie zna, proszę pana, panie Arkadiuszu, niech pan mnie posłucha.
Coś jeszcze?
Ma pan obowiązek, każdy funkcjonariusz ma na żądanie obywatela się przedstawić, bo o tym mówi artykuł 61 Konstytucji i artykuł 2 i artykuł 10 ustawy o dostępie do informacji publicznej. Ja mam prawo to wiedzieć po prostu.
Wniosek o dostęp do informacji publicznej?
No nie, no najpierw jak dostanę dostęp do informacji publicznej, jak już pan się przedstawi, to panu powiem, co chciałem, ale pan wie i tak, co chciałem.
Dobrze, proszę pana, bo traci pan swój czas, mój czas. Dobranoc.
No nie, niech pan nie odkłada słuchawki. Panie Arkadiuszu, nic po niu. Ale nic pan z niego. Arkadiuszu! Panie Arku, zostańmy kolegami. Dlaczego pan nie chce? Bo teraz to jest już po 22 z tego, co kojarzę. Jest 22:20. I pan mnie oskarży teraz o zakłócanie spokoju nocnego, a ja nie chcę tego robić. Arkadiuszu! Arkadiuszu! Mój niebieski kolego. A dlaczego nie? Dlaczego pan nie chce zostać moim kolegą? Przecież ja nie jestem, I'm not evil. Przecież ja nie jestem bandytą. Zakolegujmy się. Arkadiuszu, no, poproszę pana. Arkadiuszu. Arkadiuszu. O, no właśnie, wychylił się. Nie wiem, czy kamera to złapała. Że funkcjonariuszu. Arkadiuszu. Arkadiuszu. Funkcjonariuszu Arkadiuszu Trojanowski. Jak na pana mówią, miałem takiego kiedyś znajomego takiego, znaczy kolegę, nie? W szkole średniej, on miał też Trojanowski na nazwisko i mówili na niego Trojan. Na pana też mówią Trojan? Trojan, mogę tak na pana mówić? Trojan, odnotuj mi dozór. Patrz, trzyma mnie znowu pod komendą. Trojan! Trojan, dozór mi odnotuj.
Przecież pan wie dobrze, po co przyszedłem. Trojan, ej! Trojan! Arkadiuszu! Twoje 7 życzeń. Pan by sobie życzył, ja tu jestem pod przymusem, proszę pana. Arkadiuszu! O, jesteś.
Proszę pana, jest po godzinie 22, mógłby się pan nie wydzierać?
Mógłbym, ja mówię bardzo cicho, żeby pan mnie, ale jak pan mnie usłyszy inaczej? Jak muszę tak trochę mówić podniesionym głosem, żeby pan mnie usłyszał.
Proszę odebrać telefon, konkrety.
Konkrety. No a co, odnotuje mi pan dozór?
Proszę okazać dowód osobisty.
O Jezu, pan mnie zna, ale po co panu to?
Na podstawie artykułu 275 Kodeksu Postępowania Karnego oddany pod dozór policji obowiązek posiadać przy sobie dokument potwierdzający tożsamość oraz wykonywać polecenia umożliwiające odnotowanie dozoru.
7. Tak, jak ja panu... No to jakoś inaczej idzie paragraf 4, ale wiem.
Proszę okazać dokument tożsamości.
Ja mam, ale chwileczkę, ja panu okażę, ale niech pan mi powie. Proszę pana, jak się nazywam, niech pan powie.
Proszę pana, dopóki pan nie okaże dokumentu tożsamości, nie zostanie panu odnotowany dozór.
Ale pan jest, ale jak pan mnie zna, proszę pana, bardzo dobrze, bo ja pana już filmowałem kilkadziesiąt razy, proszę pana.
No i co to ma do rzeczy? I ma pan obowiązek posiadać...
No, to mam i mam dowód, ja panu, ale niech pan mi powie.
Proszę okazać, proszę pana, bo traci pan mój czas i swój czas.
Ale jak ja się nazywam, niech pan mi powie. Przecież ja wiem, awansowali pana, bo...
Proszę odpowiadać na personalne pytania.
O, pan, to mój tekst, pan wie. Ale awansowali pana. Dostał pan jedną gwiazdkę więcej, szaszłyku ty mój.
Okaże pan ten dowód, bo ja naprawdę mam co robić.
No okażę panu. No ale po co to panu, jak pan nie zna? A jak ja się nazywam, jak pan powie? Tu pan zobaczy.
Proszę czekać na odnotowanie dozoru.
No. Arkadiusz. Arkadiusz to mnie zna. Arkadiuszu! Witam panu. Witam, witam. Spokojnej służby panu.
Dzień dobry, panie Adrianie.
Witam pana.
Dozór odnotowany, dyżurny aspirant Trojanowski Arkadiusz. Dobranoc.
Dziękuję panu, spokojnej służby panu.
Dobranoc.
Niech pan się nie gniewa.